Zapraszam na temat 61 lekcji w 15 minut dla klasy 8. Dzisiaj zrobimy sobie czwartą część dotyczącą odcinków w układzie współrzędnych. Jednocześnie jest to ostatnia część z tego tematu.
I never really know what's going on.
Punkty A, ja już tutaj mam zaznaczone 40 minus 10, B minus 50 i 0 i C minus 20 i 50. To trzy kolejne wierzchołki równoległo boku. I jeśli tu mamy A, tutaj B, C, to D wypada gdzieś w tej części. Pamiętamy, że musi być równo nachylenie względem odcinka BC, bo są do siebie równoległe w równoległo boku i też równe nachylenie od A do D względem AB, bo one też są względem siebie równoległe. Czyli no gdzieś tutaj w tych granicach będzie ten wierzchołek D, ale dokładnie jeszcze nie wiemy gdzie. Mamy znaleźć współrzędne środka przekątnych, bo przekątne dzielą się w tym samym punkcie i czwartego wierzchołka. To zaczynamy właśnie od środka naszego odcinka AC. Jest odcinek i ta współrzędna środka x-owa to będzie u nas 40 dodać minus 20 dzielone na 2, co da nam 40 odjąć 20, a po podzieleniu przez 2 da nam współrzędną 10, czyli gdzieś tutaj wypada nam prawdopodobnie w okolicach 20. Doliczmy sobie y środka, to będzie u nas minus 10 dodać, tutaj mamy minus plus 50, bo zerknęłam sobie na współrzędną x-ową i mamy w takim razie 40 dzielone na 2 i zgodnie z założeniem wychodzi nam 20, czyli ten punkt jest środkiem i jednocześnie środek jednej przekątnej będzie środkiem drugiej przekątnej, czyli możemy sobie poprowadzić prostą. Ona będzie taka cieniutka. I ta prosta pokaże nam, gdzie jest wierzchołek D. On gdzieś na tej prostej będzie sobie tutaj leżał, ale trzeba go doliczyć. W jaki sposób sobie policzymy? Też ze środka odcinka skorzystamy, ponieważ mamy odcinek od B do D. Wiemy, że B ma swojego x i jest to minus 50. Wiemy, że środek ma swojego x przed chwilą wyliczonego i jest to 10. I wiemy, że x-ową współrzędną dla D wyliczymy, bo ona będzie tutaj niewiadomą. I ten sam zestaw będzie dla y. Tutaj jest 0, środek ma 20, a poszukiwany zaraz sobie doliczymy. Możemy skorzystać ze wzoru, możemy skorzystać z tego, co było na poprzedniej lekcji, czyli z rysowania. I jak narysuję sobie oś x-ów, to tutaj mam minus 50, punkt B. Środek jest w dziesiątce, czyli udało mi się zrobić aż 60 kroków na osi i zrobię kolejne 60, aby dostać się do 70, która będzie x-em punktu D. Sprawdźmy sobie, 70 lekko wykracza poza fragment wykresu, który sobie przygotowałam. Jest to mniej więcej tutaj. I w takim razie, jeśli chodzi o Y, to byłoby w okolicach 40. Sprawdźmy sobie. Mam 20, ale zaczniemy od zera. 0 to jest dla punktu B, 20 to jest dla środka. W takim razie tutaj przeszłam 20 kroków i muszę przejść jeszcze 20 i wychodzi 40, czyli tyle, ile sobie przed chwilą założyliśmy. I tutaj będzie wierzchołek D. Teraz jak to połączymy, to powinien nam wyjść poszukiwany równoległobok. Mamy znaleźć współrzędne środka, czyli w odpowiedzi oprócz współrzędnych naszego poszukiwanego punktu, punktu D, który ma 70 i 40, jeszcze środka musimy napisać, powielić te informacje w odpowiedzi, żeby całkowicie to zadanie wskazać, że jest zakończone.
Odcinek AB jest średnicą pewnego okręgu. Oblicz współrzędne środka okręgu oraz długość promienia, gdy podane są współrzędne wspomnianego odcinka. Sytuacja wygląda następująco, że był sobie okrąg. Średnica jest to najdłuższa cięciwa i charakteryzuje się ona przede wszystkim tym, że przechodzi przez środek naszego okręgu. Czyli cała ta czerwona linia, odcinek, który nazywano AB, jest naszą średnicą. Żeby obliczyć środek, możemy skorzystać ze wzorów, które na środek znamy i współrzędna x naszego środka możliwa jest do obliczenia, jak dodamy sobie współrzędne xowe naszego odcinka i podzielimy przez 2. W takim razie w tym przypadku podstawimy sobie minus 2 i 6 w kolejności obojętnie jakiej, dodawanie jest przemienne. I tutaj mamy 4 podzielone przez 2, co da nam 2. Dla y jest dokładnie taki sam wzór, tylko w miejsce x pojawia się y. I będziemy mieć tutaj y, czyli 9 dodać 3 dzielone na 2. Po dodaniu mamy 12, a po podzieleniu przez 2 6. Czyli nasz środek ma współrzędne 2 oraz 6. I to jest pierwsza część zadania. Mamy środek odcinka obliczony. Druga to jest długość promienia. Długość promienia, czyli odcinka, który zaczyna się w środku i kończy w dowolnym punkcie naszego okręgu. To jest promień i promień jest jednocześnie połową średnicy. Ale tutaj mamy dwa wyjścia. Albo korzystamy z tego punktu S i B i ze wzoru, który Wam pokazywałam, albo próbujemy ułożyć sobie twierdzenie Pitagorasa. Tutaj był wzór na środek, więc skorzystamy ze wzoru na długość odcinka, a w podpunkcie B zrobimy sobie wszystko z pominięciem wzorów. Wzór i będziemy sobie korzystać dokładnie z tego, co jest naszym promieniem, czyli z odcinka S, który jest jego początkiem, i z B, który jest końcem.
Wzór jest następujący. Jeśli chcemy obliczyć długość odcinka SB, to musimy pod pierwiastkiem w pierwszym nawiasie odjąć sobie x, podnieść do potęgi drugiej, a w drugim nawiasie odjąć y i podnieść do potęgi drugiej. 6 odjąć 2 w pierwszym nawiasie, 3 odjąć 6 w drugim nawiasie. Te współrzędne można zamienić. Najważniejsze, że jeśli zaczynam w pierwszym nawiasie od współrzędnej b, to w drugim też od niej muszę rozpocząć. Tutaj po odjęciu będzie 4 do potęgi drugiej, w tym miejscu mamy minus 3 do potęgi drugiej. To da nam 16 dodać 9, a to z kolei daje nam pierwiastek z 25. Pierwiastek z 25 jest równy 5. I dopiero teraz mamy cały przykład zakończony i podajemy dwie odpowiedzi do podpunktu A. Po pierwsze, współrzędne środka, po drugie, długość promienia, który u nas jest odcinkiem na przykład SB i mamy 5 jednostek. Teraz zajmijmy się drugim przykładem. Tak jak wspomniałam, ten przykład zrobimy sobie z pominięciem wzorów na wypadek, gdyby te wzory gdzieś nam wyleciały z pamięci. To pierwsze, środek odcinka. Ta sama sytuacja i obliczamy sobie osobno współrzędne y i osobno te x-owe, korzystając z kawałka układu współrzędnych. Zacznijmy sobie od tych y-owych. Mam tutaj minus 2, minus 1, 0, 1, 2 i 3. Jak spojrzę sobie pomiędzy nimi, będę odhaczać z jednej, z drugiej strony, to środek wypadnie mi pomiędzy dwoma współrzędnymi, to jest x naszego środka. Patrząc od minus dwójki, to będzie minus 1, 0 i tutaj mamy pół, 1, 2, 3. Czyli to będzie 1 druga. Jeśli chodzi o x, to zaczynamy od minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8.
I też sobie zrobimy taki spacer raz z jednej, raz z drugiej strony i patrzymy, gdzie wyjdzie nam środek. Środek wyszedł nam tutaj i patrzymy 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. To będzie x naszego środka, a tutaj był oczywiście y. I mamy pierwszy element, czyli środek naszego odcinka będzie miał współrzędną 2 oraz 1 druga. Teraz wyrysujemy sobie w układ współrzędnych jeden z punktów oraz środek, ponieważ od tego punktu do środka będziemy mieć promień, który mamy obliczyć. I ja tutaj mogę dokładną sobie zrobić podziałkę co kratkę, co dwie kratki, jak mi wygodniej, a mogę zrobić sobie umowną. I tutaj umowna polegałaby na tym, a nawet lekko przesunę sobie układ współrzędnych, bo to, która oś będzie bardziej widoczna i która jej część zależy od tego, co potrzebujemy. Ja wezmę punkt B i środek, czyli same współrzędne dodatnie pierwszą ćwiartkę. Tutaj mam 2, tutaj mam 8, tutaj mam 1 drugą, tutaj mam 3. Czyli nie zachowuję proporcji, mnie interesują konkretne liczby, które będą tworzyły dalej konkretne wymiary. 2 i 1 druga to był nasz środek, 8 i 3 punkt B. I to jest nasz promień w podpunkcie B, którego długość mamy wyliczyć. Teraz skorzystamy sobie z twierdzenia Pitagorasa. Tworzymy sobie kąt prosty i teraz od dwójki do ósemki mamy 6 jednostek, czyli ta długość będzie miała 6, a od 1 drugiej do 3 mamy odległość równą 2 i 1 druga. Nasz promień obliczymy sobie, podstawiając długości przyprostokątnych. Tutaj można użyć zamiast 2 i 1 druga, 2,5, czyli ułamek dziesiętny. Ja tutaj zrobię sobie tą liczbę mieszaną zamienię na ułamek niewłaściwy i będę mieć 5 drugich, czyli będę szła w kierunku ułamków zwykłych. Tutaj mam 36, a tutaj mam 25 drugich. No i idąc w tym kierunku, To jest oczywiście dla nas mniej korzystne, bo za chwilę trzeba będzie pierwiastkować i wyjdzie coś dziwnego. 25, jak podzielimy sobie na 2, to mamy 12,5, które dodamy do 36 i nagle okaże się, że tak za bardzo to my nie znamy pierwiastka z 48 i 1 drugiej. I w tym przypadku można sobie zamienić to z powrotem na ułamek niewłaściwy. I tutaj mała korekta, dwójki nie podniosłam do drugiej potęgi, czyli będzie czwórka, czyli drobna zmiana. Tak czy inaczej ułamek nam w jakiejś części zostanie, bo 25 dzielone na 4 to 6 całych i 1 czwarta. I tutaj po dodaniu do 36 mamy 42 całe i 1 czwartą. I tak jak mówiłam, wracamy sobie do ułamka niewłaściwego, czyli 42 mnożę razy 4, wychodzi mi 168 i dodaję jedynkę, mam 169 czwartych. I to mi się podoba o wiele bardziej, ponieważ zarówno ze 169, jak i z 4 ja już pierwiastek znam, ale w tym miejscu to jest do wpisania, że założenie, że moja wprowadzona niewiadoma, którą jest r, na pewno będzie większa od zera. I tutaj mamy 13 drugich, a jak ktoś chce, może wyciągnąć całości i w odpowiedzi sobie zapisać, że środek to 2 i 1 druga, a promień, czyli ten poszukiwany odcinek, to albo te 13 drugich, albo 6 całych i 1 druga, albo 6 i 5 dziesiątych. Tu już wariant odpowiedzi zależy od Was i tego, w jaki sposób sobie liczyliście. Już teraz serdecznie zapraszam na temat 62 lekcji w 15 minut dla klasy 8, gdzie zajmiemy się dowodzeniem w geometrii i mam nadzieję, że po tej lekcji przekonacie się, że ta tematyka nie jest wcale taka trudna, na jaką na początku wygląda.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.